No i ja znów tutaj podziałałem dalej z tym nowym kurnikiem dla brojlerów, czyli to teraz nie patrzcie, to jest tylko dach tymczasowy. Tu będzie normalnie skośny dach, czyli to tak tylko jest, żeby nie padało. I tak on wygląda, patrzcie. Tutaj mamy otwieranie, tutaj środek ładnie i możemy nawet otworzyć tutaj na sprzątanie. No i można sprzątać. Czyli ładne drzwiczki tutaj zrobiłem, takie na szybkości. A więc taki kurnik tutaj dla brojlerków. Tu i zamykamy. Tutaj klasyczna budowa dachu. Tę budowę dachu to wy już znacie, czyli to umieścimy na górę, na dach i będzie po prostu dach pochyły. Taki dach z pochyleniem. Możecie tutaj widzieć klasyczny trójkąt, taki jakie używam na wszystkich swoich budowlach.
No i mamy konstrukcję dachową gotową. Teraz będziemy pokrywali OSB płytami. No i później na OSB płyty przyjdzie dach sam, czyli taki będzie kurniczek dla brojlerów przyzwoity. To jak już mówiłem, fajnie mają, bo tu im jest przewiewnie. Mają tutaj bardzo, bardzo fajnie. No i teraz już tylko finał. Mamy tutaj deski. Ładnie. I teraz już tylko finał. Pokrycie dachowe z blachy. Powitać, my tutaj kosimy tę naszą działkę. Patrzcie, już naprawdę to jest o wiele lepsze, czyli na pewno pomogła ta jesienna akcja. Ta jesienna akcja z tym kultywatorem, że po prostu tym kultywatorem to tutaj poniszczyłem. Jak mówiłem, w zeszłym roku to całe było takie. W zeszłym roku po prostu nie można było wejść na tę działkę. Tutaj już to kultywatorem zniszczyłem te maliniki, a więc po prostu można tutaj było wejść i można tutaj było skosić to. A więc skosiłem tutaj też, już tę jedną część też skosiłem. No i my tutaj dalej działamy. Koszę dalej dalszą tę część. No i będziemy kontynuowali. Tutaj jeszcze brakuje cała reszta, ale jestem już za połową, a więc idzie to sprawnie. Bardzo fajnie. Ja myślę, że przyszłym razem już to koszenie będzie o wiele, o wiele lepsze. Dobra, to jeszcze Wam tutaj pokażę. Może potem na sam koniec pokażę Wam wynik końcowy. Tutaj jeszcze już skosiłem taki pas. No i będę tutaj docinał, docinał, docinał. Na razie.
No tutaj młode już wypuściłem na trawę, a więc pierwszeństwo wypróbowania tej świeżej trawy mają tegoroczne młode kurki. Później je złączę wszystkie razem. Ale teraz muszę się przyzwyczaić. Mamy brojlery tutaj w nowym kurniku jedna grupka, a w drugim kurniku druga grupka, czyli mamy dwa kurniki, dwie grupki brojlerów, znowu brojlery Kalimero podzielone na dwa kurniki. To jest ten nowy, jak Wam już pokazywałem. W sumie 29 brojlerów Kalimero.